Pasja, motywacja, sukces.
Goście wygrywają dwa do jednego i jako pierwszego głos poproszę bramkarza, bohatera, jak co, co by nie mówić tutaj tego spotkania, Krzysztofa Bartkowiaka. Spora sensacja tutaj, wywozicie trzy punkty z Leszna. Jak ty oceniłbyś to spotkanie?
Na pewno było to bardzo trudne dla nas spotkanie. Nie da się ukryć, że, <clears throat> przepraszam za mój głos, że nastawialiśmy się na bardzo ciężki mecz. Przyjeżdżamy w końcu do, można powiedzieć, jaskini lwa, do Leszna. Do tej pory nie przegrali meczu, co więcej, nie stracili żadnych punktów. Ja bardzo się cieszę, że udało nam się wygrać. Jestem zadowolony, że udało mi się pomóc mojej drużynie, drużynie w zdobyciu trzech punktów. No i mam nadzieję, że <clears throat> jeszcze kiedyś się spotkamy. Gdzieś tam może wyżej troszkę, już pewnie.
Dziękujemy bardzo za głos. Z nami strzelec jednej z bramek dla przyjezdnych, Wojciech Majak. Wojciechu, czy takiego scenariusza byś się spodziewał w tym meczu?
To znaczy powiem tak, no, my wiemy, że ostatnio całkiem fajnie nam idzie i, i faktycznie ta nasza, nasza taka seria nieprzegranych meczów nie jest przypadek. E, oczywiście patrzymy troszeczkę na was, jak wygracie i wygrywacie wszystko, no bo jednak tutaj stworzyliście jak na warunki drugoligowe naprawdę silną drużynę, ale my też znamy swoją wartość, to, że przegraliśmy gdzieś na początku, to, że faktycznie mieliśmy parę takich pechowych spotkań, gdzie nic się nie udało, e, no to teraz to na pewno się zmieniło. Natomiast czy takiego scenariusza się spodziewałem? Nie, na pewno nie. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko, bo było ciężko, to wyprowadziliście grę. Natomiast my nie przyjechaliśmy tu się położyć, tak? My chcieliśmy naprawdę powalczyć. My wiemy, że już jesteście jedną nogą w pierwszej lidze, ale to nic nie zmienia. <clears throat> My chcemy grać z każdym, my chcemy wygrywać. My naprawdę chcemy jeszcze tutaj coś w tej lidze pokazać, pokazać, że mamy charakter, pokazać, że potrafimy. I myślę, że dzisiaj nam to wyszło i, i w sumie fajnie. Tak na zakończenie, bo wiem, że mam tylko chwilkę. Chciałem Darkowi życzyć szybkiego powrotu do zdrowia, bo to na pewno różnicę robisz i to, to wszyscy widzą, dużo wnosisz do drużyny i pogratulować wam fantastycznej organizacji, bo wy już jesteście tutaj na ekstraklasę. Naprawdę niczego wam tutaj nie brakuje. Sportowo jest fajnie. Dzisiaj byliśmy lepsi, fajnie udało nam się. Pójdzie to w świat, zakładam, że to będzie jedyny mecz, który przegracie. Tak mi się wydaje, ale życzę wam, żebyście w tej pierwszej lidze powalczyli, bo fajnie, że będzie coś bliżej Poznania i będzie można podjechać i popatrzeć. Dzięki za fajny mecz.
Dziękujemy. Dziękujemy za miłe słowa. Trener Dariusz Pieczyński. Pierwsza porażka w tym sezonie.
Też chyba trochę taki pstryczek w nos dla nas, aczkolwiek nadal utrzymujemy pozycję lidera. No i zmierzamy ku pierwszej lidze, choć zrobiło się teraz no, po tej porażce na pewno trochę smutno.
Tak, oczywiście, że już uczulałem zespół już przed wcześniejszym nawet meczem w Pniewach, że teraz będzie nam coraz trudniej, gdzieś, gdzieś te mecze zwycięskie tak naprawdę dają niby poczucie takiej pewności siebie, ale zaru-, zaru-, w pewnym momencie też poczucie takiego zbyt, zbyt dużej pewności, tak? I, i gdzieś czasami my sami jesteśmy so-, sobie największym przeciwnikiem, ja to powiedziałem dzisiaj w szatni i, i, i to się dzisiaj potwierdziło. Dzisiaj mieliśmy taki dzień rzeczywiście nieco gorszy. Tutaj Mosina bardzo fajnie zagrała, jeśli chodzi o, o defensywę. Tutaj ukłony dla bramkarza, bo dzisiaj miał, no nie wiem, czy to nie był jego jeden z dzień konia, tak naprawdę wyłapał wszystko, co,
Dzień konia.
Dwa tygodnie temu też miałem.
co tak naprawdę, co, co, co tak naprawdę szło w bramkę. My też nie byliśmy do końca sobą dzisiaj, e, nie graliśmy tak, jakbym sobie tego życzył. Brakowało trochę skuteczności. Gratuluję drużyny Mosiny za, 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 za zwycięstwo. Życzę jak najlepiej. My musimy się tutaj podnieść, wyciągnąć wnioski z meczu i przystąpić do pucharowego meczu w lepszych nastrojach i, i, i bardziej skonsolidowani i celem awansu do naszej następnej roz-, rundy rozgrywek.
No właśnie, jak już zapatrujesz się na, ten, na tą kolejną potyczkę z Obornikami, to na pewno nie będzie łatwe spotkanie, zresztą zasadniczo nie, nie jest żadne, nie jest łatwe.
Tak, oczywiście tutaj też gramy, będziemy grać z drużyną z wyższej ligi, o nieco innych też pewnie umiejętnościach czysto piłkarskich, nieco innej taktyce tak naprawdę, więc ten mecz też będzie całkowicie inaczej wyglądał. Na pewno nie będziemy mieli takiej przewagi w posiadaniu piłki, jak dzisiaj to mieliśmy, więc ten mecz będzie też nieco inny miał przebieg. Też zapraszam wszystkich kibiców do, do przybycia za tydzień. Myślę, że będzie podobnie, podobnie ciekawie jak dzisiaj. Mam nadzieję, że z, z lepszym happy endem.
Dziękujemy. Kapitan drużyny gospodarzy Jakub Mulicki. Jakubie, seria została przerwana, każda seria kiedyś się kończy, to prawda, ale czego dzisiaj zabrakło? Czy zabrakło wam tych zawodników Filipa Walczaka, Patryka Przymusa, Dariusza Pieczyńskiego oczywiście, czy też coś innego?
No tak naprawdę każdy zawodnik, którego nie ma, dla nas coś znaczy, tak? Fajnie by było, gdyby wszyscy chłopaki dzisiaj, wszyscy chłopacy dzisiaj byli, no ale musieli, musimy przełknąć gorycz porażki, bo zawiodła skuteczność przede wszystkim, no co nie zmienia faktu, że Mosina bardzo dobrze grała w obronie, tak? I nadziewali, nadzialiśmy się na kontry i tak naprawdę wynik jest jaki jest.
Dziękujemy. Czy są z Państwa strony jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki.